Nie wiem, czy zauważyliście, ale generalnie staram się oddzielać tematy poruszane na kanale od tego, co dzieje się w świecie rzeczywistym. Nie zawsze się to udaje, ale jeżeli już coś przecieka, to przynajmniej staram się potraktować to jako swego rodzaju inspirację ku temu, by w nowy sposób spojrzeć na to, jak żyją mieszkańcy Starego Świata. A ponieważ właśnie zbliża się ta pora roku, w której serduszka, kwiatki i czekoladki atakują z każdej strony, jeśli chcesz lub nie chcesz, dziś przyjrzymy się temu, jak w świecie Warhammera rozwiązywane są kwestie matrymonialne. Weźcie więc kwiaty, ceramikę i świeczki. Dziś wspólnie przyjrzymy się temu, jak w Starym Świecie zawiera się małżeństwa.
W cieniu Imperium.
Na początek warto zaznaczyć, czym ten odcinek na pewno nie będzie. Nie będzie pełnym przewodnikiem po tym, jak wszystkie ludy czy kultury świata Warhammera podchodzą do tematu ożenku. Wszystko dlatego, że po pierwsze nie mamy tyle czasu, aby zrobić pełne podsumowanie takiego tematu, no a po drugie, a może nawet ważniejsze, nie mamy do tego materiałów. Świat Warhammera jest bardzo szeroki i różnorodny, zamieszkuje go wiele ludów, które kultywują własne tradycje, a do tego często jedynym dostępnym źródłem na temat danego regionu czy frakcji jest podręcznik do gry bitewnej. A umówmy się, nie są to najlepsze źródła, by na ich podstawie zastanawiać się, jak w danej kulturze zawierane są małżeństwa. Pomimo tego można jednak coś na ten temat powiedzieć, a w ciągu najbliższych kilkunastu minut podzielę się z wami tym, co znalazłem na temat ślubów w świecie Warhammera ze szczególnym uwzględnieniem Imperium. Od Imperium zaczniemy z prozaicznego powodu. O zwyczajach jego mieszkańców wiemy najwięcej, ale jest to rozległy obszar, a w różnych prowincjach kultywowane będą różne tradycje, a nie wszystkie zostały dokładnie opisane. Z jednej strony pozostawia to nam pewien niedosyt, ale z drugiej dzięki temu zawsze możemy dodać do naszego przedstawienia tego świata zwyczaje znane nam z prawdziwego życia, a które związane są z weselami. I nikt nie będzie mógł nam powiedzieć, że nie, nie, tak na pewno nie robią w Starym Świecie. A jak robią? No cóż, zacznijmy od początku. W świecie Warhammera, dokładnie tak jak w naszym, młodzi muszą się najpierw poznać. Na tym froncie panuje pewna dowolność, ale bardzo często zdarza się, zwłaszcza wśród wyższych klas społecznych imperium, że małżeństwa są po prostu aranżowane przez rodziny przyszłych małżonków. Nie jest to jednak konieczność. Znalazłem całkiem sporo regionalnych zwyczajów, których głównym elementem było danie znać kawalerowi, że panna przyjmuje jego zaloty. Więc przynajmniej czysto teoretycznie ma ona jakiś wybór. Ale też trzeba przyznać, że dotyczyło to raczej niższych klas społecznych.
Żeby nie być gołosłownym, jako przykład przytoczę zwyczaj z centralnego Averlandu, gdzie 15 dnia miesiąca Flugzeit obchodzi się coś na kształt walentynek. Święto zakochanych o nazwie Noc Błogosławieństwa. Młodzi mężczyźni idą wtedy wieczorem, odświętnie ubrani i z włosami przystrojonymi kwiatami, do domu swojej wybranki zapytać, czy ta będzie go chciała. Jeśli tak, to wpuści ona go do domu, gdzie razem zapalą świecę, zakładam, że w obecności jednak rodziców, która będzie palić się widoczna przez okno przez 3 dni, tak żeby cała wioska wiedziała, że niebawem będzie ślub. A co jeśli panny nie spodoba się dany kawaler? No cóż, nikt mu drzwi nie otworzy. Ciekawostką jest to, że jeśli zapalona wtedy świeca zgaśnie z jakiegoś powodu, to można wesele odwołać bez utraty twarzy. Z kolei w regionach, gdzie wiara w Tala jest bardzo silnie kultywowana, istnieje bardzo stary zwyczaj, zgodnie z którym młody chłopak prezentuje dziewczynie jakąś scenkę z życia rodzinnego wykonaną z rzeźbionego poroża. Przedstawienie domu, rodziny z dziećmi, bogactwa czy generalnie czegoś, co nie powinno pozostawiać wątpliwości co do jego intencji. Jeśli dziewczyna zamierza przyjąć takie oświadczyny, w odpowiedzi da swojemu wybrankowi miskę wypełnioną czymś, co kojarzone będzie z żoną Tala, Reją. Owoce, ziarna, temu podobne rzeczy. Jeśli młodzieniec otrzyma pustą miskę, no będzie to z kolei odpowiednik naszej czarnej polewki. Na większości obszarów imperium to właśnie chłopak według tradycji ma oświadczyć się dziewczynie, ale nie wszędzie tak jest. W niektórych regionach na południu Reiklandu oraz Wissenlandu to kobieta ma oświadczyć się mężczyźnie. Małżeństwa w Starym Świecie to, jak już wspominaliśmy, nie zawsze wybór samych młodych. To często sposób na poprawę statusu rodziny czy zawiązanie ważnego sojuszu politycznego. Generalnie im wyższy status społeczny, tym więcej spraw, które zaangażowane rodziny muszą wziąć pod uwagę jeszcze przed planowanym ślubem. Jedną z ważniejszych będzie posag, czyli majątek otrzymywany przez męża, którego celem jest ułatwienie ponoszenia kosztów utrzymania żony i przyszłych dzieci, a który ma częściowo zabezpieczyć je na przyszłość na wypadek śmierci męża. No, przynajmniej teoretycznie. Posag może być w formie ziemi, nieruchomości, środków pieniężnych czy nawet inwentarza żywego, a wnosi go rodzina przyszłej panny młodej. Rozmowy na temat tego, co wejdzie w skład posagu, w jaki sposób ma on zabezpieczać dziewczynę i tym podobne sprawy mogą być całkiem skomplikowane i ciągnąć się bardzo długo. W Talabheim, mieście znanym z zamiłowania swoich mieszkańców, ale może przede wszystkim władz, do wszelkiego rodzaju praw i przepisów, mogą trwać one tak długo, że ludzie czasem twierdzą, że w Talabheim narzeczona może szybciej zostać wdową niż żoną.
Oczywiście, przekazywanie jakiegoś majątku w rezultacie zawarcia małżeństwa prowadzi do sytuacji, w których zawierane są one właśnie po to, by dany majątek zdobyć. I nawet nie chodzi mi o oszustwa matrymonialne. Nieraz zdarzało się już, że biedny szlachcic żenił się z córką bogatego kupca. Wszak w ten sposób obie rodziny zyskują. Jedna zdobywa pieniądze, inna poprawia swój status społeczny. Takie sytuacje miewały miejsce nawet w Bretonii, która z kolei ma bardzo ścisłe zasady dotyczące dziedziczenia majątku przez dzieci z takich związków, co znacznie utrudnia wejście do stanu rycerskiego w ten sposób. Ale to, powiedzmy, temat na osobne rozważania. Pomiędzy sobą szlachta zawiera też czasem całe pakty małżeńskie, których celem jest poprawienie pozycji rodziny, ugruntowanie władzy czy zawarcie nowego sojuszu. W takich przypadkach nie dość, że mało kto pyta o zdanie samych zainteresowanych, to jeszcze umowy takie mogłyby zostać zawarte, zanim oni w ogóle zaczęli zdawać sobie sprawę z tego, że będą musieli kiedyś wyjść za kogoś lub z kimś się ożenić. Po prostu dlatego, że zawiązano je jeszcze wtedy, kiedy byli dziećmi. Może stać się to pewnym problemem w przyszłości. Nie wszyscy zamierzają się podporządkować decyzjom swoich rodziców i czasem zdarza się, że przyszły mąż albo żona buntują się przeciw tym planom, wybierając własną drogę. Z wszystkimi tego konsekwencjami. Kiedy zbierałem materiały do tego odcinka, odniosłem wrażenie, że relatywnie często takie niechciane, aranżowane małżeństwo stanowiło punkt zwrotny w życiu wielu bohaterek i popchnęło je ostatecznie do tego, by ruszyły na drogi i bezdroża Starego Świata. Ale jednak większość ludzi podporządkowuje się decyzji rodziców w tym zakresie. W końcu, gdyby tak nie było, nikt nie traciłby czasu na aranżowanie małżeństw. Prawda jest też taka, że jeśli stawką jest dalsze wygodne życie wśród uprzywilejowanych elit społecznych, mało kto będzie chciał się samemu tego pozbawić w imię ideałów. Choć i takie przypadki mogą się zdarzyć. Odsyłam tutaj do przygody Wesele Nastazji. A co w sytuacji, gdy ktoś nie ma rodziny, która może zatroszczyć się o jego przyszły ożenek czy zamążpójście? Tutaj wszystko oczywiście zależeć będzie od konkretnej sytuacji, ale sieroty często wychowują się w sierocińcach, które z kolei często prowadzone są przez różnego rodzaju organizacje religijne. Pod tym względem chyba największą sieć takich placówek prowadzą różnego rodzaju organizacje wchodzące w skład kultu Szalii, ale ich podopieczni nie są w żadnym wypadku jedynymi, którzy wychowują się w kościelnych sierocińcach. Dzieci wychowywane w takim środowisku czasami później same wstępują na drogę kościelną, jednak nie każdy nadaje się do tego, by zostać później kapłanem bądź kapłanką. Dlatego poszczególne świątynie Szalii starają się znaleźć mężów dla części swoich wychowanek. Chłopców z takich sierocińców starają się z kolei jak najszybciej, czytaj przed wiekiem dojrzewania, umieścić gdzieś indziej, na przykład w domach zakonnych Ulryka czy Sigmara, wychodząc z założenia, że tam już wychowają ich na wojowników.
No ale wracając do kwestii ślubów. Istnieją też pewne prawa, które regulują to, kto może zawrzeć małżeństwo z kim. Choć nie do końca wiadomo, jak dokładnie one brzmią, ale za to wiemy, kogo mogą one dotyczyć. Przede wszystkim mieszczan i szlachty. Tutaj dysponujemy przykładem Altdorfu, który posiada wiele własnych praw regulujących przede wszystkim to, kto jest obywatelem Altdorfu, a kto nim nie jest, oraz regulujące prawa i obowiązki tychże obywateli. Co jest o tyle istotne, że tylko obywatel tego miasta może posiadać w nim nieruchomość. Prawa Altdorfu regulują w związku z tym również to, kto może poślubić obywatela lub obywatelkę miasta. W jaki sposób dokładnie jest to regulowane? No cóż, wasze przypuszczenia w tym temacie są tak samo dobre jak moje, a ja nie mam pojęcia. Jakby tego było mało, to w prawach tych pojawiać się mają takie terminy jak półobywatel czy ćwierć obywatel, co jeszcze bardziej utrudnia mi wyobrażenie sobie tego, jak takie regulacje mogłyby działać. Co prawda sami mieszkańcy uważają podobno, że te prawa są już trochę przestarzałe, a w praktyce stosują się do nich tylko ci ludzie, którzy są w jakiś sposób na świeczniku, ale dla nas mogą być one świetnym narzędziem do tego, by utrudnić życie naszym graczom. Zwłaszcza, że podejrzewam, iż inne miasta lub nawet poszczególne cechy miejskie mogą mieć własne regulacje dotyczące ożenku swoich mieszkańców czy członków. W końcu nie jest w ich interesie, by za dużo obcych zostało dopuszczonych jako potencjalna konkurencja. Z jakiegoś powodu istnieją też prawa, które zakazują małżeństw pomiędzy szlachtą bretońską a reiklandzką. O ile Bretończycy mogliby nie chcieć zawierać takich małżeństw z powodów wspomnianych już wcześniej kwestii związanych z dziedziczeniem, to dokładne powody stojące za ustanowieniem takich praw w Reiklandzie są mi nieznane. Ale takie zakazy istnieją. A wiemy to dzięki temu, że ludzie je łamali. I zdaje się, że bezpośrednio nie dotknęła ich za to jakaś większa kara, ale za to dzieci z takich związków traktowane mają być przez pozostałą szlachtę Reiklandu jak pariasi. Dobrze, młodzi się już poznali, teraz czas na ślub i wesele. Tutaj też wszystko będzie zależało od tego, kim są przyszli małżonkowie i jakimi środkami dysponują. Dla większości mieszkańców Starego Świata zawarcie małżeństwa wiąże się z relatywnie prostą ceremonią, w której kapłan wybranego kultu łączy węzłem małżeńskim dwoje ludzi. To teoretycznie może być dowolny kapłan uznawanego publicznie kultu z odpowiednimi święceniami, ale akurat trudno mi sobie wyobrazić, by bardzo długie kolejki ustawiały się w tym zakresie do kapłanów Morra. Choć to jest duży i dziwny świat, więc bym tego tak całkowicie nie wykluczał. Tak czy inaczej, większość osób będzie chciała zapewne, by błogosławieństwa udzielał im kler Shallyi, Rhyi, względnie Sigmara. Ale nie musi być tak wszędzie, a zależeć będzie to od wielu okoliczności i lokalnych tradycji.
Na przykład wśród klas wyższych i średnich Middenheim modne było kiedyś, czytaj w pierwszej edycji WFRP, by śluby zawierać w tamtejszej świątyni Wereny. Wśród społeczności wsi i małych miasteczek popularny cały czas jest ślub przed kapłanką Rai, która ceremonialnie oplata nadgarstki nowożeńców jemiołą, podczas gdy oni sami składają sobie przysięgę wierności i wzajemnego oddania. Z kolei w Talabheim śluby odbywają się często przed fontanną Tala, z której młodzi mają zaczerpnąć i napić się wody z tego samego kielicha. Na statkach czy w miastach portowych z kolei to kapłan Manana będzie tym, kto udzielać będzie ślubu. Choćby z tego powodu każda taka ceremonia będzie się różniła od podobnej przeprowadzanej przez kler innego kultu. Jednak jeden zwyczaj łączy je wszystkie. Ceremonii zaślubin w całym imperium towarzyszy wręczenie małżeństwu ślubnego talerza, dzbanka, miski czy innego delikatnego przedmiotu. Małżonkowie mają wspólnie dbać o ten przedmiot i pilnować, by w przyszłości się on nie stłukł. Niektórzy uważają, że stan tego przedmiotu symbolizuje stan danego związku. Czysty garnek czy talerz to szczęśliwe małżeństwo, podczas gdy zabrudzony i zakurzony oznacza konflikty i problemy. Na ile jest to prawdą, raczej się nie dowiemy, ale za to uważa się, że para może się rozwieść, jeśli ten przedmiot zostanie kiedykolwiek zniszczony. Czy to przez przypadek, czy specjalnie. Więc tak, rozwody w imperium istnieją, ale są bardzo rzadkie i pomijając samą konieczność przeprowadzenia ceremonii rozwiązania małżeństwa, to wymagają one jeszcze żmudnego i długiego procesu podziału majątku. Innym zwyczajem, który wiąże się z samym ślubem, jest zwyczaj wynajmowania kominiarza, który zdobywa coraz większą popularność w miastach imperium. Zwyczaj, nie kominiarz. Wszystko przez to, że ludzie, tak jak w naszym świecie, uważają, iż zobaczenie przedstawiciela tego zawodu z rana w dniu ślubu przyniesie przyszłym małżonkom szczęście. W ramach zapłaty biedni ludzie oferują kominiarzom na przykład jedzenie, podczas gdy bogatych stać na napiwek większy niż tygodniowy zarobek, nic więc dziwnego, że potrafią się oni, kamieniarze, nie bogacze, pobić o takie zlecenie. Czasami miejscowy zwyczaj każe, by ślub zawrzeć w jakimś szczególnym czasie, jak na przykład w Bretonii, gdzie popularnym dniem na zawarcie małżeństwa jest tak zwany Dzień Lilii, czyli imperialny Mitterfrühl, równonoc wiosenna, święto mocno związane z Talem i Ryją. Innym razem młodzi starają się o obecność konkretnych osób, jak na przykład wioskowego atamana w Kislewie. Co prawda ataman samemu nie udziela ślubu, od tego jest kapłan, ale na kislewskich wioskach cieszą się oni szczególnym szacunkiem, a nikt nie chciałby urazić atamana brakiem zaproszenia na swój ślub.
Ślub ślubem, a wesele weselem, bo to jednak zawsze okazja do świętowania. Tutaj znowu wiele zależy od majątku ludzi. Biedni w najlepszym razie urządzą skromny poczęstunek, podczas gdy ślub bogatych będzie okazją do wystawnej uczty lub innych sposobów na pochwalenie się swoim własnym statusem. Szlacheckie wesela mogą być kilkudniowymi ucztami, podczas których obdarowuje się różnych ludzi prezentami i obiecuje hojne datki na rzecz różnych kultów. W Talabheim taka zabawa może być też okazją do ubicia drobnego interesu, ponieważ akurat wesela są tam zwolnione z tak zwanego podatku kupkowego. Jestem przekonany, że co jak co, ale tamtejsze karczmy bardzo często same oferują swoje sale na potrzeby wesel. Niektóre śluby są wydarzeniami publicznymi, zwłaszcza jeśli dotyczą one członków rodów królewskich. Przykładowo w Altdorfie wesela rodziny panującej tradycyjnie odbywają się na Carnival Square i mogą przyciągnąć prawdziwe tłumy. Dla większości mieszkańców Starego Świata będzie to jednak raczej skromna uroczystość. Przy tej okazji przypominam, że w roku 2512 kalendarza Imperium miłościwie nam panujący Karl Franz jest nadal oficjalnie kawalerem. Pomimo tego, że ma dwoje dzieci ze swojego nieformalnego związku z Marią Luizą von Welfen. Jak widać, po raz kolejny potwierdza się to, że cesarzowi wolno więcej niż zwykłym śmiertelnikom. Dla wielu osób zawarcie związku małżeńskiego to oznaka doświadczenia i odpowiedzialności. Przykładowo, zawodowi żołnierze często z okazji ślubu dostają podwyżkę i specjalne pozwolenie na zamieszkanie poza koszarami. W różnych miejscach zwyczaj reguluje też to, jak nowi małżonkowie mają zachowywać się czy nosić. Przykładowo w Ostermarku panny noszą długie włosy, które zaplatają w warkocze po ślubie. Takie zewnętrzne oznaki zawarcia małżeństwa mogą być dość istotne dla postronnych. W Starym Świecie istnieją duże, kosmopolityczne miasta, ale jednak większość terenów jest bardzo przywiązana do tradycyjnych wartości, a często jedyną rozrywką jest tam plotkowanie na temat sąsiadów. Dlatego czasem nawet właściciele zajazdów, zwłaszcza ci bardziej religijni, domagają się od podróżnych różnej płci, którzy chcą przenocować w jednym pokoju pod ich dachem, jakiegoś dowodu na to, że zawarli ważny ślub w jakimś obrządku. Jak taki dowód miałby wyglądać? To już nie pytanie do mnie, a do Heidi Lichentuch, mocno zaangażowanej Ulrykanki prowadzącej zajazd Stoneholm w pierwszoedycyjnym Middenheim, Miasto Chaosu. Wśród ludzi Starego Świata powszechnie panującym zwyczajem jest zawieranie małżeństwa monogamicznego, choć nie musi być to norma w całym świecie Warhammera. Po prostu dość mało na ten temat wiemy. Pojawiają się za to pogłoski o tym, że barbarzyńcy z północy mogą brać sobie po kilka żon, ale wiedza na temat tamtych społeczeństw jest w Starym Świecie ograniczona i generalnie uważa się to za nonsens. Trochę inaczej wygląda jednak sprawa w przypadku najlepszych sojuszników Imperium, czyli krasnoludów.
W ich społeczeństwie mężczyzn rodzi się znacznie mniej niż kobiet, więc większość krasnoludów umrze jako kawalerowie. Krasnoludzkie klany, na których czele stoją najczęściej kobiety, również aranżują małżeństwa, ale w tym wypadku logika jest trochę inna. Proces wyboru małżonka rozpoczyna matriarchini klanu panny młodej, która zwraca się do swoich odpowiedniczek z klanów potencjalnych panów młodych. Następnie klany wybierają kandydatów, dla których perspektywa zawarcia małżeństwa będzie jednym z największych honorów, jakie mogą spotkać ich w życiu, więc praktycznie nie zdarza się, by taki potencjalny kawaler odmówił. Wyznaczony kandydat zabiera się wtedy za wykonanie jakiegoś przedmiotu, który ma zachwycić zarówno przyszłą pannę młodą, jak i starszych jej klanu. Przedmioty te prezentowane są jednocześnie przez wszystkich potencjalnych kandydatów podczas ceremonii Dnia Obietnicy, a starsi klanu panny młodej decydują, który z kandydatów będzie najlepszy. Choć tutaj sama panna młoda ma prawo weta. Jeśli wszyscy oni, to znaczy starsi klanu oraz panna młoda, dojdą do porozumienia na temat tego, który z kandydatów się nada, następuje krótka ceremonia przed kapłanką Walai, a następnie wręczane są prezenty ślubne, odprawiana jest uczta, a następnie nowożeńcy udają się do domu, jaki klan panny młodej przygotował dla nich. W przypadku krasnoludów jest odwrotnie niż u ludzi. To klan pana młodego wnosi posag klanowi panny młodej. Jego wysokość zależy od wielu czynników i można nawet spotkać się z opisami specjalnego ceremoniału, podczas którego pannę młodą waży się na specjalnym urządzeniu, a jej waga ma być jedną ze zmiennych w starożytnej formule używanej do obliczania wysokości posagu. Formuła ta ma brać pod uwagę również jakieś inne czynniki, których wszystkich nie znamy, ale na pewno wiemy, że bogactwo klanu przyszłego pana młodego również jest brane w tym wypadku pod uwagę. Logika ma być tutaj taka, że im bardziej dorodna panna młoda, tym większe szanse na zdrowe dzieci. Dodatkowo najstarsze krasnoludzkie klany mają jeszcze kultywować inny zwyczaj, według którego krasnolud nadaje się na męża tylko wtedy, jeśli będzie mógł swoją brodę co najmniej raz owinąć wokół pasa dziewczyny. Jeśli to wydaje się wam dziwne, to dopiero początek. Spotkałem się też z informacjami, że krasnoludzkie kobiety mogą mieć kilku, dwóch lub trzech mężów jednocześnie, co ma zapewniać jak największe szanse przetrwania całemu rodowi, a takie związki zawierane są najczęściej wśród klanów górniczych i wojowników. Żeby ułagodzić już na początku potencjalne konflikty, tacy mężowie prawie zawsze są braćmi, względnie kuzynami z tego samego klanu. Ponadto znalazłem też informację, że wśród krasnoludów czasem praktykuje się małżeństwa tymczasowe. Jeśli dany klan potrzebuje zawrzeć sojusz z innym, ale z jakiegoś powodu nie jest wskazane, by ten sojusz zawarto na stałe, to aranżuje się małżeństwo na jakiś czas. Tak jak w przypadku zwykłego małżeństwa, warunki zostają ustalone, posag wymieniony, małżeństwo skonsumowane, ale po ustalonym czasie się je rozwiązuje, a młodzi mogą później zawrzeć małżeństwo jeszcze raz, ale tym razem z kimś innym.
Jeśli chodzi o elfy, to w temacie ich ślubów informacji udało mi się znaleźć relatywnie niewiele. Przynajmniej jeśli chodzi o zwykłe elfy, nie o rytualne małżeństwo Phoenix Kinga i Everqueen. W przypadku Asurów małżeństwa też są aranżowane, a plany matrymonialne rodzin ogłasza się publicznie około 50 roku życia młodego elfa, kiedy jest już on uznawany za wystarczająco dorosły. Przyszła para młoda wymienia się wtedy odpowiednimi pierścieniami, które mają oznaczać ich zaręczyny, ale nie wiadomo, kiedy dokładnie ma nastąpić sam ślub. Jak to wygląda w innych elfickich kulturach, Asurian sam raczy wiedzieć. Z niziołkami z jednej strony będzie trochę łatwiej, ponieważ w ich przypadku można bezpiecznie założyć, że jakiemukolwiek kamieniowi milowemu w ich życiu towarzyszyć będzie jedzenie. Ale z drugiej strony trochę trudniej, ponieważ w zasadzie nie znalazłem żadnych opisów typowych zaślubin. Ale za to te nietypowe, które znalazłem, zawierały opisy jedzenia. O dziwo. I jedną ciekawą informację, że nie ma żadnego prawa, które zabraniałoby małżeństwa pomiędzy ludźmi a niziołkami. A przynajmniej nic o takim prawie nie wiedzieli ani Felix Jäger, ani Gotrek Gurnisson. Po prostu takich rzeczy się nie praktykuje, bo nikt, albo prawie nikt, nie jest takim związkiem zainteresowany. Zdarzały się już jednak przypadki zakochanych, którzy nie tylko chcieli pokonać niechęć pomiędzy swoimi zwaśnionymi rodami, ale też sam czas i skrajną rozbieżność losów swoich gatunków. No bo on był człowiekiem, a ona elfką. Ale to było w zamierzchłych czasach pierwszej edycji i wspominam to tylko z kronikarskiego obowiązku. Półelfom i zagadnieniu ich istnienia w Warhammerze poświęciliśmy już z Rupertem swego czasu całą rozmowę. W jaki sposób można to wszystko wykorzystać na naszych sesjach? Przede wszystkim jakaś część z powyższego może się przydać waszym postaciom. W końcu żyją one w tym świecie, mają pracę, z której się utrzymują pomiędzy przygodami, mogą też w pewnym momencie swojego życia chcieć zawrzeć związek małżeński. Nie jest to coś, co zadziała w przypadku każdej kampanii i drużyny, ale wprowadzenie wątku rodziny i małżeństwa może być sporą odmianą od zwykłych przygód na szlaku. A dla niektórych postaci, na przykład tych ze szlachty, może to być ważny sposób na zmianę statusu i stanu posiadania. Albo zawiązanie ważnego sojuszu. Sojusz samo w sobie jest dobrym powodem, żeby spróbować to jakoś odegrać. Ślub, czy następujące po nim uroczystości, to też świetna okazja do tego, by zebrać wiele osób w jednym miejscu, a wraz z nimi ich ambicje, plany czy marzenia. Nie jest przypadkiem, że wiele ze słynnych przygód Grahama Davisa rozgrywa się właśnie podczas tego typu wydarzeń. Pogrzeb, bal czy właśnie wesele mogą być pretekstem do tego, by do jednego kotła wrzucić wiele wątków oraz osób, zamieszać i patrzeć, co z tym wszystkim zrobią gracze.
Jeszcze innym sposobem na wprowadzenie takiego wątku są wszelkiego rodzaju oszustwa matrymonialne. Tak, w świecie, w którym nie ma scentralizowanej bazy danych PESEL, naprawdę można ożenić się kilkukrotnie w kilku różnych miastach. Można też twierdzić, że jest się szlachcianką, która uciekła przed zaaranżowanym małżeństwem i teraz czeka się na swojego księcia z bajki, któremu oczywiście przekaże się tajemnicę rodzinnego skarbca, ale tylko po ważnym ślubie. Można też całkowicie poważnie twierdzić, że tak, w tym regionie praktykuje się ceremonię zaślubin sera, w ramach której jeden z przyjezdnych koniecznie musi poślubić blok na biało, bo inaczej ryzykować będzie oburzenie miejscowych. No i oczywiście przy okazji pokryć koszty takiego ceremonialnego wesela. I powiem wam szczerze, że bardzo chciałbym to ostatnie wymyślić, ale nie, to jest wprost z podręcznika. Dajcie znać, czy poruszaliście kiedyś na sesjach Warhammera tego typu zagadnienia, a jeżeli tak, to w jaki sposób. Jeśli ten materiał się wam podobał, to zachęcam do subskrybowania kanału W Cieniu Imperium, jeśli tego jeszcze nie robicie, albo zostawienia łapki w górę, jeśli już jesteście z nami. Jednocześnie chciałem podziękować naszym patronom, którzy stale wspierają nasz kanał. Gdybyście chcieli do nich dołączyć, to wszystkie linki również do naszego Discorda znajdują się w opisie. Jeśli uważacie, że robię dobrą robotę, możecie też postawić mi wirtualną kawę albo inny napój. A ja się z wami na razie żegnam i do usłyszenia już niebawem.